Cześć, Mariusz Łowicki, ścigacz kropka p l, a obok mnie motocykl Michała. Michał lubi jeździć po torze, co widać tutaj po takich fajnych frędzelkach, które się kształtują na boku jego opony. Natomiast większość czasu Michał spędza tym motocyklem na drogach publicznych. Wpada od czasu do czasu na tor i tutaj pojawia się odwieczne pytanie, powód wielu awantur forumowych, jakie opony do takiego motocykla? Czy da się jeździć na jednych, czy trzeba za każdym razem wymieniać oponę ulica albo tor? I teraz, proszę bardzo, mamy coś takiego, co pojawiło się całkiem niedawno na rynku, czyli w tym konkretnym wypadku mamy Dunlopy SportSmarty T T. Dlaczego ta opona i opony tego typu, bo nie mówimy tylko i wyłącznie o tym modelu, ale o oponach także innych producentów, dlaczego są w ogóle warte zastanowienia się, pogadania, rozważenia, wzięcia pod uwagę? Postaram się Wam opowiedzieć o tym w kilku krótkich, zwięzłych zdaniach. Słuchajcie, dlaczego jest tak trudno stworzyć oponę, która będzie działała dobrze i na torze, i na ulicy? Odpowiedź jest prosta, ponieważ w obu tych środowiskach panują kompletnie różne warunki. Przede wszystkim na ulicy jedziecie, a przynajmniej powinniście jechać, e, rozsądnie, zgodnie z przepisami, a przynajmniej niewiele szybciej niż pozwalają na to przepisy. To oznacza dla opony i waszego motocykla, że nie jedziecie jakoś super szybko, że nie hamujecie bardzo agresywnie, że nie wychodzicie z zakrętu wykorzystując pełną moc, pełną przyczepność. To z kolei oznacza, że opona na ulicy grzeje się zdecydowanie mniej. I w związku z tym producenci opon, którzy o tym wiedzą, projektują opony tak, żeby najlepiej działały w środowisku, do którego zostały przeznaczone. Opona uliczna dosyć szybko rozgrzewa się na ulicy, zawiera sporo krzemionki, która pozwala jej zachować dobrą przyczepność na przykład na mokrych nawierzchniach albo wtedy, kiedy jest zimno, ale to z kolei oznacza, że w tym górnym zakresie wykorzystania, kiedy jedziecie naprawdę szybko, nie jest ona w stanie wygenerować takiej przyczepności jak opona typowo wyścigowa. Z kolei opona stricte wyścigowa została przez projektantów zaprojektowana tak, żeby działać w warunkach dużego obciążenia i pracuje przy dużo wyższych temperaturach. Wbrew temu, co wiele osób sądzi, opona stricte wyścigowa wcale nie jest bardziej miękka, nawet jeżeli dotykacie ją, to ta guma jest dosyć twarda. A to z tego względu, że opona ta została przygotowana do pracy w określonym zakresie temperatur i ten zakres pracy się wstępnie wypracowuje poprzez użycie kocy grzewczych. Ta opona jest przygotowywana do pracy w temperaturze w zależności od opony od siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni i w tej temperaturze powinna być cały czas utrzymywana. Jeżdżąc po torze bardzo szybko i bardzo dynamicznie jesteście w stanie tą oponę w tym zakresie temperatur utrzymać.
Wniosek z tego jest bardzo prosty. Jeżeli macie oponę stricte torową i zakładacie ją sobie do takiego motocykla, do jeżdżenia po ulicy, albo nawet motocykla sportowego, bo to może być R jeden, S tysiąc R albo cokolwiek innego, co ma owiewki, nie będziecie w stanie tych dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu, a nawet siedemdziesięciu stopni utrzymać. To z kolei oznacza, że ta opona nie będzie pracowała we właściwym zakresie temperatur. To z kolei oznacza, że opona stricte sportowa będzie oferowała Wam gorszą przyczepność niż opona przeznaczona do jazdy po ulicy. Ciekawe, prawda? Dobra, jak zatem pogodzić ogień z wodą i sprawić, żeby opona dawała sobie dobrze radę i w środowisku torowym, i w środowisku ulicznym? Cóż, Dunlop w modelu SportSmart T T sięgnął po prostu po nowe technologie. Bez znaczącego przełomu w technologiach nie da się dokonać znaczącego poprawienia parametrów opon. Te opony mają zupełnie nowe mieszanki, mają nowe karkasy, mają profile, które są zbliżone do opon sportowych, w związku z tym dzięki wszystkim rozwiązaniom, które są w nich zawarte, są w stanie poradzić sobie i w jednym, i w drugim środowisku całkiem nieźle. Żebyśmy się dobrze zrozumieli, każda opona jest kompromisem i to nie jest tak, że jesteście w stanie, nawet wykorzystując nowe technologie, nowe karkasy, nowe mieszanki i nowe profile opon, nie jesteście w stanie wygenerować opony, która będzie błyskotliwa i na torze, i na ulicy. I teraz w pewnych okolicznościach przyrody, kiedy jest wilgotno, kiedy przyczepność nie jest optymalna, SportSmart M K trzy, bardziej drogowy, sportowo-drogowy odpowiednik tej opony, może okazać się lepszym rozwiązaniem. Natomiast całościowo, jeżeli chcecie jeździć motocyklem i po drogach publicznych, i po torze, to może być najlepszy dla Was wybór. A może w takim razie potorówki. Potorówki to też temat, który przewala się przez chyba wszystkie fora motocyklowe. I jest ku temu kilka powodów. Przede wszystkim powód ekonomiczny jest bardzo istotny, mianowicie te opony da się kupić dosyć tanio i można je założyć na motocykl, one mają nadal bieżnik, więc w teorii takimi oponami można jeździć po ulicy. Słuchajcie, nie kupujcie potorówek. Wspomniałem o tym, że te opony są projektowane pod konkretne zastosowania. Opony potorowe to są najczęściej opony stricte sportowe, przeznaczone do jazdy w dużym obciążeniu, w, przeznaczone do pracy w bardzo określonych temperaturach. Są to temperatury i obciążenia, których nie jesteście w stanie wygenerować na ulicy. Jeżdżąc w takich warunkach, jakie mamy dzisiaj, kilka, kilkanaście stopni na plusie, dosyć spokojna jazda, te opony nigdy nie będą dogrzane i one będą dawały Wam przyczepność dużo mniejszą niż dedykowana opona do jazdy po ulicy. Koniec, kropka. Dobra, grzać czy nie grzać opony? Jeżeli pojedziecie taką oponą na tor, to dobrze byłoby ją zagrzać. Nie dlatego, że tego wymaga sama konstrukcja opony, bo w przypadku opon sportowych wyjechanie na tor niezagrzaną oponą może doprowadzić do jej bardzo szybkiego zużycia, żeby nie powiedzieć zniszczenia, ale na pewno będziecie mogli od pierwszych zakrętów mieć już do dyspozycji pełną przyczepność, a jeżeli nie będziecie mieli kocy, to pewnie będzie trzeba zrobić ze dwa trzy kółka, żeby tą oponę dobrze zagrzać i to jest czas, który de facto jest dla Was stracony. Przy okazji temperatury pojawia się także kwestia ciśnień i to jest temat dosyć dyskusyjny. W przypadku opon sportowych każdy producent ma tabelę ciśnień, jakie rekomenduje do użytkowania torowego i każdy producent opon szosowych ma tabelę ciśnień, które rekomenduje do użytku drogowego. W przypadku stworzenia takiego jak SportSmart T T Tak naprawdę w przypadku jazdy drogowej musicie polegać na tym, co producent rekomenduje do jazdy po drodze publicznej, natomiast w przypadku jazdy w warunkach torowych trzeba to ciśnienie po prostu odpowiednio dobrać. To nie będzie tak niskie ciśnienie, jak Dunlop rekomenduje do swoich opon sportowych. Raczej nie będziecie schodzili z tylną oponą, taką jaką mam tutaj przy sobie, do ciśnienia na poziomie jeden pięć, jeden sześć bara, bo ta opona po prostu ma za sztywny karkas i bardzo możliwe, że mogłoby to jej zaszkodzić, ale gdzieś tam w okolicach jeden osiem, dwa zero bara pewnie się gdzieś znajdziecie, to trzeba trochę wypraktykować, można podpytać bardziej doświadczonych zawodników albo osób, które korzystały z tego gumienia, jakie ciśnienie będzie do tej gumy najbardziej pasowało, ale tutaj też nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo wszystko zależy od tego, dużo zależy od tego, jakim jeździcie motocyklem, jak agresywnie nim jedziecie, jakie lubicie doznania z, z jazdy tym motocyklem, ponieważ różne ciśnienie będzie dawało Wam różne wrażenia i jedni potrzebują trochę więcej przyczepności, inni potrzebują trochę więcej zwrotności i regulując ciśnienie jesteście w stanie różne rzeczy od tej opony uzyskać. No dobrze, skoro jesteśmy przy wymianie opon, to zastanówmy się, mm, jaka może być trwałość tego typu ogumienia. Szczerze mówiąc, kogo to interesuje? Prawda jest taka, że takich opon nie zakładacie po to, żeby wykonać jakieś gigantyczne przebiegi. Opony te zakładacie po to, żeby mieć dobrą przyczepność, dobrą zwrotność, dobre osiągi w trakcie jazdy torowej. Ja myślę, że nawet specjalnie w Dunlopie nikt nie wnikał w to, jak ta opona ma być trwała, chociaż one są trwałe jak na, jak na opony, które mogą być użytkowane na torze. Ale bądźmy szczerzy, nie jest to parametr kluczowy. Jeżeli jeździmy po torze, interesuje nas przede wszystkim przyczepność. Natomiast w kontekście trwałości mogę powiedzieć Wam tylko tyle, że te opony będą na pewno zdecydowanie trwalsze niż opony stricte torowe, których nie wykorzystujecie w pełni. Mówiąc absolutnie brutalnie, jeżeli nie macie tempa olimpijskiego do jazdy motocyklem torowym po torze, to zakładanie opon, które generują gigantyczną przyczepność, trochę mija się z celem. Nie dlatego, że nie wykorzystacie w pełni tego potencjału, bo to jest jakby jeden z czynników, ale drugi problem jest taki, że opona stricte torowa, bardzo miękka, która się znajdzie na Waszym motocyklu, ona się mimo wszystko będzie zużywała dosyć szybko, bo taka jest natura tych opon. One pracując dosyć szybko się zużywają i będziecie cały czas z tej opony korzystali w zakresie osiągów, które możecie spokojnie uzyskać dużo trwalszym produktem, właśnie takim jak Sport Smart T T. Do tego dochodzi jeszcze jeden dosyć praktyczny czynnik, mianowicie w chwili obecnej w Polsce wysypało nam obiektami, na których możecie pojeździć torowo albo prawie torowo. Mam tu na myśli O D T J, tory, które są przy właściwie chyba wszystkich większych ośrodkach miejskich w tej chwili w Polsce. I ta opona, taki Dunlop, daje Wam bardzo fajny bonus w postaci tego, że tych opon nie trzeba przekładać. Przekładka opon wiąże się nie tylko z przekładką opon sensu stricte, ale wiąże się przede wszystkim z tym, że musicie znaleźć wulkanizatora, wbić się w jego grafik. W sezonie wiecie, jak jest z czasem u mechaników. Kosztuje to, drapie to felgi i mówiąc krótko, jeśli nie musicie zmieniać opon, to jest to gigantyczna korzyść. W rezultacie, jeżeli amatorsko używacie motocykla na torze, motocykla sportowego albo takiego mocnego golasa jak Beta Michała, a jednocześnie korzystacie z tego motocykla na co dzień, bo jeździcie nim, mówiąc tak młodzieżowo, do roboty, to opona, która umożliwia Wam poruszanie się w obu tych środowiskach, jest niesamowicie fantastyczną rzeczą.